Sławek, dzisiaj jesteśmy na dworcu w jednym z dużych miast. Zaprosiłeś mnie na wycieczkę związaną z PRL-em.
Dokładnie.
Pokażesz mi podziemia tego pięknego, starego PRL-owskiego dworca. Zobaczymy, czy one były przystosowane też, czy skrywają sobie jakieś tajemnice, co?
Tajemnice są, które już od dawna były ukryte, a na pewno są warte zobaczenia i zapraszamy Was na eksplorację.
Co? Wchodzimy, idziemy sobie dworcem przeistoczonym z PRL-owskiego troszkę w galerię handlową, a my idziemy szukać tajemnic związanych z PRL-em, z tą cząstką tego czasu, gdzie lubimy sobie to zwiedzać. I za chwilkę prawdopodobnie Sławek tutaj mnie zaprowadzi do miejsca, w którym te tajemnice są schowane. Tutaj mamy dworzec w trakcie remontu, a my sobie zaraz tu gdzieś znikniemy i pewno zanurkujemy w podziemiach. Co mówisz?
Jak zawsze.
Tak?
Więc zapraszamy.
Te podziemia są właściwie w sumie... Tam jest galeria handlowa, to już jest nowoczesne, przeistoczone troszkę. A my sobie, kurczę, tutaj gdzieś odskoczymy i wejdziemy do tego, co nas ciekawi, do tajemnic PRL, czyli te dworce też miały swoje tajemnice PRL-owskie, tak?
Jak większość dworców w Polsce, które większe miały swoje tajemnice, które trzeba po prostu odkryć i naszym zadaniem jest to, żebyście to zobaczyli razem z nami.
Większe. Fajnie, bo ja się cieszę, bo to jest PRL. Prawdopodobnie może też część obiektów jest związanych też z II wojną światową, ale ten jest przeistoczony, jakby to powiedzieć, w PRL, więc spokojnie sobie zmierzamy. Mam iść z tobą?
Zapraszam.
Dobra.
Chcę, żebyś to zobaczył na własne oczy, jak wyglądają nasze tajemnice, które chcemy odkryć dla was.
Ja wiem, ale teraz od razu. Okej. Ja już je odkrywam od jakiegoś czasu. Wciągnięty w epokę PRL-u na tropie. Tutaj są nowe, nowe rzeczy.
Zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Sławek, tak krążymy po tym dworcu, ale już miałem rozmowę tutaj, gdzie ktoś potwierdził, że pod tym wielkim gmachem jest ten schron, który miał chronić ludność. Tak?
To był dla ważniejszych pracowników stacji kolei.
A czy on jest bardzo duży? Obkrążyliśmy tu cały dworzec i dzieje się tu coś, a my idziemy do tego, co skrywa te nasze tajemnice PRL, za którymi ja troszkę biegam. Wprowadzisz mnie tam, Sławek, co?
Tak jest, idziemy.
Czyli dworce miały też swoje podziemne, mroczne tajemnice, tak?
Ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Jak każdy ma swoje
Państwu przyjemnej
Dobra.
tajemnice.
Pociąg TLK Legnica ze stacji Gdynia Główna wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Przesyłki konduktorskie wydaje kierownik pociągu w wagonie 12. Pociąg TLK Legnica ze stacji Gdynia Główna wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Sławek gdzieś na chwilkę zniknął utorować drogę do tego obiektu. Czekam tutaj na zewnątrz. Za chwilkę wejdę pewnym wejściem, do którego dostaniemy się tutaj pod te wielkie podziemia tego całego dworca. Miejmy nadzieję, że jest to naprawdę ciekawe. Słyszałem, że wszystko jest mega ciekawe. Ja czekam na pewien sygnał, żeby wejść. Bardzo sekretne wejście, które znają tylko niektórzy pracownicy kolei. A Sławek już mniej więcej wie o tym, wiedział o tym dawniej. Czekam na ten sygnał do wejścia. I za chwilę będziemy odkrywali te tajemnice dworca.
I tutaj za tą ścianą dworzec centralny. Już jesteśmy w tym miejscu, do którego Sławek mnie prowadzi, w którym są te tajemnice PRL-owskie. Tak wygląda dworzec, można powiedzieć, w takim środku między pasażerskim dworcem a pomieszczeniami takimi dla obsługi. Sławek, tam jest to wejście techniczne, nie? Do tego obiektu, tak?
Jest wejście i zapraszamy do środka.
Dobra, poczekaj, ja tam dojdę. Tu będziemy wchodzili do tego obiektu do środka. Tym włazem. Cóż, trzeba się teraz skupić i wchodzimy przez tą kratkę w podziemia dworca centralnego.
Widzimy się w środku.
Tak. Już weszliśmy sobie tym z tego podwórza. Sławek, wprowadziłeś mnie tutaj do tego wszystkiego, co można nazwać pozostałościami tej tutaj. Tutaj tak wygląda dworzec pod spodem w niektórych częściach. Jeszcze jest plan sytuacyjny formacji brony cywilnej stacji rejonowej Poznań Główny. Całe, jakby to powiedzieć, tutaj jest PRL-owski system jeszcze rozpisany wszystkich tych, a my sobie będziemy eksplorowali to, tak? To jest jedyny ten, Sławek, bunkier?
To jest dowodzenia, więc tak, tego typu jest tutaj jeden pod tym dworcem starym, więc budynkiem starego dworca.
To jest dowodzenie. To jest... Mhm.
Drugi, który jest, to tylko był dla ochrony cywilnej, czyli tam mogli tylko przebywać cywile, a ten jest dla ważniejszych osobistości.
Jest tu troszkę pełno wody. Tutaj jest dosyć dużo wody. Pełno krzesełek do różnych pewno potrzeb zastosowania.
Jedno mogę zauważyć, że było tu ogrzewanie elektryczne, no ale wtedy się nie liczono z kosztami, więc każdy z takich z większych.
Tak. Tu jest koncentrator system wszystkich alarmowych, w razie czego na terenie dworca.
Tak, i
To jest ciekawa mapka. Mogę, Sławek?
proszę bardzo.
To jest ciekawa mapka, która pokazuje jakiś tam plan sytuacyjny tych całych wszystkich obiektów na wypadek zagrożenia.
Dokładnie, są oznaczenia na mapie na legendzie
Nawet o schronów.
wszystkich obiektów strategicznych. Poznań Górczyn, Czempiń, Mosina, Stęszew, Puszczykowo.
Rozumiem, czyli wszystkie dworce takie.
Wokół Poznania, najbliższe.
Tak. No dobra, my gdzie idziemy? Jeszcze głębiej?
Przejdźmy na lewo do wentylatorni.
Dobra.
Tutaj jeszcze oryginalny system, jakby to powiedzieć, wentylacji tego obiektu.
Tak, i on działa.
Tak? A tam dalej jest przejście, tam pójdziemy dalej? Już dzisiaj się tym bawiłeś, nie?
Tak.
Idziemy tam głębiej?
To jest wyjście, jedno z wyjść ewakuacyjnych.
Rozumiem, czyli jeszcze pójdziemy tam w głębiej, tak?
Tak jest.
Dobra. Czyli tutaj było PRL-owskie centrum dowodzenia dworcem. Tu na tych mapkach widać naprawdę jeszcze zaznaczone obiekty.
Tutaj zauważ, Maciej, że każde stanowisko przy stole miało swoją wyjście telefoniczne centralne. Jak widzicie tutaj po lewej i prawej je było aż 8 i kolejne 5 tutaj. I każde z nich było osobno, miało własne zasilanie tego typu akumulatorkami, które w późniejszym czasie Wam pokażę, że ich jest więcej.
Dobra, to schron się nie kończy ten dowodzenia tutaj. Tu jest następna jakaś...
Tylko na szczęście już bez wody troszkę.
Tak? Troszkę fajnie, to następne jakieś stare gabloty, które...
Tak.
Jest tu trochę wody. Tutaj jest jakaś też zaplecze sanitarne do tego obiektu. Już widać, że mocno tutaj ktoś nie inwestował w to wszystko.
No dokładnie. Jak na cały obiekt.
To jest takie samo, nie wiadomo, czy w czasie remontu dworca, czy ktoś w ogóle tutaj zajrzy. Prawdopodobnie nikt, nie?
Tutaj są...
Tu są takie inne.
Kurczę, jest bardzo dużo wody. Ale tutaj jedno miejsce jest bardzo ważne miejsce, ponieważ tutaj znajdują się centralki telefoniczne, gdzie
A są jeszcze?
aktualnie w każdej z tych kabin nie ma już centralki, która by została, ale tak zwane jest miejsce dla żołnierza, półeczka na telefon i łącze
Dla operatora takiego, który by tutaj...
dla operatora. I są tu 4 kabiny, gdzie każdy miał, jak można zauważyć, za chwilę wezmę, każdy miał wyjście do głównej tej pierwszej sali dowodzenia.
No.
Jeżeli był meldunek do przekazania bądź w drugą stronę, który przyszedł, był przekazywany przez te okna. Jeżeli pozwolisz,
No to jest taka standardowa ta.
no niestandardowa, bo tego typu na ZNTK było co innego, bo to już tam
Ale to w innych obiektach takie centrale też były, ale to masz, pokaż.
już wam pokazuję, chociaż trochę się zamoczę, ale trudno.
No masz dobre buty.
Nie, już niestety nie.
Tak to wygląda. Miejsce dla żołnierza, półeczka i okienko. I tak wygląda każda z tych czterech tutaj pomieszczeń dla żołnierza. Proszę.
Co, idziemy głębiej, nie? To się nie kończy chyba, co?
Idziemy dalej, tak. Nie, nie, on jest duży, więc spoko.
Dworzec jest bardzo potężny. Jak rozmawiałem tutaj w międzyczasie z ludźmi, którzy tutaj pracowali, każdy dworzec zawierał takie tajemnice różne, czyli jakieś takie schrony, jakieś punkty dowodzenia też, tak?
Tu jest dokładnie tak samo. Kierunek do schronu, który był oświetlany.
Aha, czyli to było w razie czego do rozstawienia te sygnalizatory.
Tak, do rozstawienia na zewnątrz.
W razie jakiegoś zagrożenia te sygnalizatory schron mogły być rozstawione. Tam jest jakaś lampa naftowa.
To jest nie lampa, drogi kolego, to jest olejarka. Jakbyś się przypatrzył, ponieważ przed tobą stoi prawdziwy silnik, który jeszcze jest z czasów tamtego okresu PRL-owskiego, a to jest olejarka do tego.
Aha.
Tutaj za mną, w tym miejscu, znajduje się obudowa tego silnika. Jeżeli można.
No tak. I to w razie czego było rozstawione te tutaj na te takie właśnie sygnalizacyjne od schronu. Idziemy dalej, co?
Tak.
Widać, że tutaj w tych podziemiach nikt często nie przebywa. O, oryginalny telefon taki sygnalizacyjny. To jest wejście główne, nie?
Jedno z głównych wejść, ale tutaj w takich pojemnikach przywożono żywność, na przykład zupę, jedzenie dla żołnierzy.
No. Tak?
Jeszcze została chochla.
Jedzenie się troszkę...
I to jest...
Tutaj mamy jakieś pomieszczenia techniczne do noclegów, do obsługi. Też centrala telefoniczna widać.
I ogrzewanie jest tylko elektryczne, tak? Bo jest mały piecyk na ścianie.
A to szafę otworzysz?
Co?
Tą szafę otworzysz?
Nic nie ma, pusta szafa niestety.
Co? Dobrze, idziemy dalej, nie?
Tak. I w każdym pomieszczeniu, jak zauważ, są
Sygnalizacyjna.
tak, informacje, jak się zachować podczas alarmu.
O kurde, to jest piękne.
I tutaj można zauważyć dwie rzeczy.
PRL-owski system łączności, czyli to standardowa, ale dobrze zachowana.
Tak jest.
To już można powiedzieć, że już jest super eksponat.
Jest. Oryginalna słuchawka.
Tak? Możesz mnie też nakręcić, jak tutaj coś powiem?
I jak zauważcie,
Tak. Mega oryginalna rzecz.
wszystko działa
Ale znajdowaliśmy już takie rzeczy.
z przełącznikami, tak?
To jest właśnie łączność taka Tu jest schemat także. O, schrony, to jest schronów więcej. Widzisz?
To jest schemat telefonicznej centrali zakładowych oddziałów samoobrony.
No.
I tutaj się znajdowała właśnie akumulatorownia, czyli tak zwane ładowanie akumulatorów właśnie do tych telefonicznych łączy do głównej tam sali, nie?
Ta łączność to już dzisiaj się mieści w małym procesorze. Takie szafy są już dzisiaj naprawdę ewenementem, ale można powiedzieć, że pięknie zachowana leży sobie pod głównym dworcem. Prawdopodobnie ludzie przechodzący na górze nie wiedzą, że takie perelowskie tajemnice są tutaj pod spodem. Tutaj jest akumulatorownia.
Tu jest akumulatorownia, zgadza się.
Mhm. Dobra, jeszcze idziemy w głąb tego obiektu. Tutaj jest prostownik. Prawdopodobnie tu więcej jest tych schronów, tak? To jest taki dowodzenia główny dla obsługi tutaj zarządzającej, ale z tego co widziałem w opisie jest tu jeszcze więcej, nie? A tam pójdziemy?
Tam pójdziemy w drugą stronę. Chujnia będzie.
Tu Sławek, wchodzimy głębiej. Tutaj takie stanowisko jeszcze używane prawdopodobnie przez obsługę dworca, jako tu jest grzane, ciepły grzejnik. I można powiedzieć, że to takie, sobie zrobili palenisko, nie? A my idziemy dalej jeszcze, bo coś tu masz do pokazania, tak?
Tak.
Idziemy sobie głębiej. Jeszcze w drugą stronę tego obiektu.
Weźmy, sobie zrobię zdjęcie tego.
Sławek, można powiedzieć, że to jest taka fajna tajemnica dworcowa. Widać, że z tego obiektu nikt nie korzysta. Są podziemia, jest system dowodzenia całą koleją, czy system dowodzenia, zarządzanie w razie wojny i takie militarne przeznaczenie. Teraz już widocznie w to nikt nie inwestuje, nie? Nie ma takiej potrzeby. Ale można powiedzieć, że ta wizja chyba nam się dzisiaj udała, nie? Pokazujemy tutaj ten wątek tajemnic PRL, ten wątek takiego właśnie militarnego też zastosowania dworców. No i to, co zobaczyliśmy przed chwilką, naprawdę przecież jest dużym dowodem na to, że jednak ta teza jest właśnie wątku perelowskiego jest słuszna, nie? Że dworce też miały jakieś znaczenie.
Ogromne znaczenie.
No, to widzieliśmy to przed chwilką. No co tu dodać? Kończymy tą wizję. Idziemy do góry. Ale ostatnia sprawa tutaj na tą maszynę. I jesteśmy na tropie następnych tajemnic PRL. Na pewno też będziesz w niektórych moich wypadach, albo ja w twoich. I tyle, nie? Coś byś dodał?
Co mogę dodać? Zapraszam na moją stronę Urbex Team Poznań i zapraszam na następne eksploracje, nasze wspólne.
Na razie.
Cześć.